Telewizja Kino Polska. Jedyna taka telewizja. Wyłącznie polskie filmy. Specjalne seanse programowe, w których pokażemy każdy film. Porozmawiamy z jego twórcami. Przedstawimy jego czasy. Telewizja Kino Polska. Najpełniejszy obraz polskiej kinematografii.
Polecam Państwu program Kino Polska.
Polskie Kino Retro.
Zapraszam do obejrzenia filmu niecodziennego.
Polacy w filmie dokumentalnym. Tacy byliśmy i taki był nasz kraj.
Ja myślę, że Kino Polska jest fantastyczne dlatego, bo to jest o nas.
Spójrzmy na siebie oczami naszych operatorów. Twórcy polskiego kina.
Kamera! Akcja!
Reżyserzy i ich dzieła. Te, których nigdy nie zapomnimy. Te, które trzeba przypomnieć.
Ja nawet lubię tę waszą telewizję Kino Polska.
Zbrodnia i kara w polskim kinie. Kogo się boimy?
A teraz uwaga!
A kto nas bawi?
W całym kraju trwa walka ze skutkami długotrwałej suszy.
Czyli świat nie całkiem serio.
To raczej tak, żeby było śmieszniej.
Heroiny polskiego filmu. W nich kochają się polscy widzowie.
Ja odkrywając kanał Kino Polska, czuję się jak górnik. Ja idę do kopalni i drążę. No. I to bym polecał wszystkim widzom, że tutaj naprawdę to jest wartość.
Bohaterowie i zdobywcy. Dla nich chodzi się do kina. Powrót do świata baśni. Tu zawsze zwycięża dobro.
Kino Polska, najlepszy polski kanał, jaki ostatnio widziałem. Często oglądam i warto, polecam.
Prywatnie mogę panu powiedzieć, że nie zabiłem tej pani.
No dobra, na koniec powiem jedno. Niech się kręci.
Telewizja Kino Polska wie, co się kręci. Wiemy, kto robi filmy. Wiemy, przed kim wielka kariera. O polskim kinie wiemy wszystko. Telewizja Kino Polska. Zobacz całe polskie kino.